Widzowie, wiecie co jest hitem? Mielonidas. Znaczy, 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 że sprawa była jasna, bo Mielonidas, bo Mielonidas jest w śmieszny i on ciągle coś się do mnie pruje albo moim widzom odpisuje, bo widzowie go pytają, o chuj mu chodzi, nie? Słuchajcie tego. Ja wam, ja wam tak nakreślę całą sytuację od A do Z. Kiedyś, sześć lat temu, sześć lat temu, widziałem się z Mielonidasem w hotelu jednym. Mielonidas tam sobie pił piwko. Był trochę bez formy. Ja wtedy byłem nasterydowanym dwudziestoletnim byczkiem. Coś tam do mnie zagadywał, wydawało mi się nawet, że nie podrywa, bo mówił, że super mam formę, że mi zazdrości, że on też tak kiedyś wyglądał, super forma, tam wiecie, po koszulce mnie podotykał, fajka mu chyba stanęła, nie jestem pewien, już dobrze nie pamiętam. No ale tak sobie chwilę z gościem pogadałem, mówię sobie chuj, niech sobie dziadek popodrywa, jak go to podnieca. Pokusimy frajera. No i <clears throat> ja, ja szybko doszedłem do wniosku generalnie, że albo gościu przedawkował alkohol, albo jest po prostu skrajnym imbecylem, nie? No bo jakby sposób jego wypowiedzi był bardzo specyficzny. Mówiąc bardzo specyficzny, mam na myśli niskolotny po prostu, nie? Zresztą kto ma wiedzieć, ten wie, kto słuchał kiedykolwiek Mielonidasa, ten wie, do czego zdolny jest ten półgłówek. No i na dobrą sprawę to był pierwszy i ostatni to, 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 to był pierwszy i ostatni raz, kiedy ja się z nim cztery oczy widziałem i z nim jakąkolwiek dyskusję prowadziłem. To była naprawdę krótka wymiana paru zdań. Jakiś czas później ogłosili jego walkę z Kizo. Tam sobie chłopaki trochę śmieszkowali, że Kizo go zabije, że tak dalej. Ja mówię, nie no, może Mielonidas da sobie radę, nie? Że chuj co on potrafi, zobaczymy. Jakby nie hejtowałem go, nie śmieszkowałem z niego, tylko byłem ciekaw pojedynku. Finalnie w pojedynku zaskoczył. No ale wiecie, nie potrafi obsługiwać mikrofonu. Wiadomo, że beka była ciśnięta z tego, że ziomek nawet mikrofonu do ust nie potrafi przyłożyć. Potem miał dramę z Isamu, bo ziomek stwierdził, że zacznie kąsać rękę, która go karmi, bo był zbyt głupi, żeby zrozumieć, że tam ziarna dostaje. No i Isamu go ośmieszył paroma faktami. No więc ja zaśmieszkowałem sobie z Mielonidasa. Minęły od tamtej, od tamtej pory minęły trzy lata. Ja z nim żadnej dyskusji nie prowadziłem. Na live'ach się na temat tego idioty nie wypowiadałem, bo i po co? Że go zresztą nie było, on zniknął kompletnie. Gościu po trzech latach, jak mnie w fejmie zakontraktowali, zaczął mnie na swo- story swoim wyzywać. No to zacząłem wrzucać memy z tym imbecylem.
Z tym troglodytą. I ziomek napisał do mnie na priv, że mam prze***, że mi wpierdol spuści, bo on jest z ulicy i on sobie na takie teksty nie pozwala. Czyli tak, chłop najpierw sam zaczął mnie kurwa wyzywać, dziwi się, że mu odpowiedziałem i mówi jeszcze, że moje słowa przyniosą jakieś konsekwencje. Chłopie, kurwa, Mielonidas, jedyne konsekwencje, jakie w życiu mogą cię spotkać, to kurwa pasy bezpieczeństwa i ciężkie, ciężkie leki w zastrzykach kurwa, w psychiatryku. Ty pier... imbecylu, no jakby przestań, przestań komukolwiek grozić, bo to, bo to, bo to naprawdę, no, żeby, żeby grozić, trzeba mieć jakąś podstawę a, albo aparycję. Ogólnie jak grozisz, to jest to śmieszne, ale dobra, jak ktoś jest jakimś tam gangsterem, grozi, powiedzmy, że ktoś może się przestraszyć i wziąć jego słowa na poważnie. Ja na takich ludzi pluję, ale chuj, wiadomo o co chodzi. Ale Mielonidas, kurwa, ty jesteś znany z tego, że ty byś się na rowerze zabił. Jesteś imbecylem, który kurwa nawet na czterech kółkach nie pojedzie. Inaczej, chciałbym, żebyś Mielonidas zamknął mi mordę i nagrał krótki filmik na Instagrama, jak jeździsz na rowerze, kurwa. Może być z czteroma kółkami. Jak przejedziesz piętnaście metrów, wysyłam ci sto złotych. I właśnie jest taki mem, że to jest Mielonidas jeden błąd makowski. I fakt, faktycznie, Mielonidas y, popełnił w życiu jeden błąd. Dał się niestety poznać światu. I teraz każdy wie, że jest skończonym imbecylem. <laughs> Niesamowity gościu, nie? Niesamowity gościu. Jaki to jest k***a ziutek. Dobra, może inaczej. Bo niektórzy mówią, że Mielonidasa warto brać na poważnie. I, i teraz sobie wyobraźcie, że to jest wywiad Mielonidasa, w którym wypadł najbardziej inteligentnie ze wszystkich rozmów, które prowadził. To jest jego najlepszy wywiad. Tutaj zostały osiągnięte szczyty intelektualne.
Dzień dobry, Natalia Kuźma. Znajdujemy się właśnie na gali Alkomaster i jest ze mną Mielonidas. Cześć!
Witam serdecznie wszystkich.
Powiedz mi, bo jesteś już po tym pojedynku, e, jak się czujesz?
Dobrze.
Dobrze.
Brak konkurencji alkoholowej.
E, dużo wypiłeś?
<laughs>
Mało.
Mało?
I ten chłop komuś grozi.
Brak.
A pijesz jeszcze?
No.
Jak coś, widzowie, to on po prostu mówi w języku węgierskim tutaj.
O, stop.
Cały czas? Tak?
Teraz tylko sport i realizacja tym, czy czuję się dobrze.
Dobrze się czujesz, to najważniejsze. A powiedz mi, wybierasz się na jakiś after, czy już jest koniec, dość?
Nie.
Nie? Nie wybierasz.
To jest to mnie luz teraz.
<laughs> Wiecie, co jest najlepsze?
Luz, dobra.
Mielonidas mógł zgłosić ten wywiad, żeby go zdjęli z internetu. Ale stwierdził, że tego nie zrobi, bo to ma trzysta tysięcy wyświetleń. <laughs>
Czyli odpoczywasz. E, powiedz mi...
Emma.
Tak?
Teraz mam trochę, że nikt o tym nie wie, ale ja mam kontuzję.
Co masz?
Kontuzję, o tyle.
Kontuzję.
Chłop randomowo w wywiadzie mówi, że nikt o tym nie wie, ale on ma kontuzję. Słyszymy i widzimy, stary, wystarczy na twoją twarz spojrzeć. <laughs> Jest tam głęboka k***a, kontuzja.
A powiedz mi, e, jak wyglądał ten twój pojedynek? Kto tam wygrał, kto przegrał, bo niestety nie mogliśmy tego e, oglądać.
No Bartek, to było tak śmieszne, że na ludzie to zrobiłem śmiech.
Czemu?
To jest show.
Show, tak. Jest.
Chodzi o to show.
Tak, po to jest, po to jest Alkomaster, żeby się pośmiać.
Po to jestem. Tak, po to całą pielonkę.
A powiedz mi, jakie zadania tam e, robiłeś?
Żadne.
Jak to? Coś musieliście tam robić.
Robiliśmy, ale fajne rzeczy były.
Co robiłeś?
<laughs>
Dobrze się czułem w tym.
Nie rozumiem.
Czy okej.
Nie, m- musisz
Dobrze się czułem w tym, nie rozumiem. To okej. <laughs> Dobrze się czuję, nie rozumiem. To okej. Nie no, piękny człowiek.
troszeczkę głośniej mówić, dobrze?
Okej. Jako król mikrofonu muszę głośniej powiedzieć, że czuję się dobrze.
A powiedz mi, ile wypiłeś?
<laughs>
Liczyłeś, czy, czy przestałeś po którymś kieliszku liczyć? Właśnie, czy piliście piwo, czy wódkę, czy, czy co?
Nawet nie wiem.
Jak to?
Jak kurwa dwa, trzy dni to kurwa dolewali mi tyle, że to jest show.
To jest show, tak, to już wiemy, że to jest show.
Odjebałem show. O to chodzi.
O, o to chodzi, tak.
Nie, nie chodzi o to, żebym tutaj padł. Był kurwa, nie wiem, K O. Zrobiłem show.
A dobrze się czujesz, tak?
Dobrze.
A czujesz się piany, czy, czy nie? Czy jeszcze ci mało?
Pewnie tak. Mało.
Mało? To je- weź, tutaj jeszcze kogoś trzeba poprosić o alkohol.
Mało. Jak sobie, jak sobie każdy kurwa zrobiłem sobie supporterów, to każdy mi dolewał.
Tak?
No, minutkę ciężko uwalić. W alkoholu to słabo.
A powiedz mi, a przygotowywałeś się jakoś do tego Alkomaster? Me- melanżujesz dużo w ogóle?
Wiecie, co jest najlepsze? Że kiedyś Isamu takim tekstem walnął, że mielonkę jest ciężko uwalić, że ma twardą szczękę i on na randomowo chodzi i mówi, kurwa, że mielonkę jest ciężko uwalić.
W ogóle.
W ogóle? W ogóle nie imprezujesz?
To nie. Czyli przygotowuję M M A?
Ale nie masz czasu, czy nie lubisz, czy... czy...
No nie, no lubię to, tylko mam na przykład walkę.
No.
Przygotowuję już tyle, że A po walce to opuszczenie.
Po walce można sobie pozwolić.
To luzik. Tak, to jest...
No jak tam te twoje walki? Jak to z tym jest? Teraz masz kontuzję. Ta, tak zrozumiałam, tak?
No ja się nie poddaję.
Nie poddajesz się.
E, moje umiejętności są o tyle wyższe. Kurde, nie powinienem przegrać.
Co zrobiłeś? Zapomniałeś?
Nie powinienem co przegrać. To tyle.
Rozumiem. E, <laughs> powiedz mi... <laughs> Powiedz mi, czy masz jakiś taki melanż, który najbardziej ci zapadł w głowie? Który najbardziej pamiętasz, taki, że był zajebisty?
No nie, żaden.
Proszę?
Żaden. To tyle.
Żaden? Dobra, <laughs> widzę, że już cię
Jak mam
Powiem wam tak, ja, ja uważam dwie rzeczy, nie? Że Mielonka to skończony imbecyl, o tym mówić nie trzeba, ale tak szczerze ta redakcja też się mega sku- zachowała, że z gościem w takim stanie wywiad nagrała. Bo to też trzeba być obiektywnym. Co nie zmienia faktu, że ten debil skończony mógł ten wywiad zdjąć, ale pewnie zobaczył viewsy i stwierdził, że, że jest super. Potem on, on serio wyjątkowo dobrze na tym wywiadzie wypadł. Paradoksalnie mówił lepiej do mikrofonu niż jak jest trzeźwy. I nawet jakieś procesy myślowe były bardziej logiczne. Pewnie nie wiedział jak. Nie, właśnie też się głęboko zaskoczyłem, ale Mielonidas jest, jest osobą, która potrafi pisać. Chociaż on mi bardzo długo odpowiadał na wiadomości na priv, więc jest taka szansa, że on podobnie jak Dawid Jasper do translatora po prostu mówi i to wkleja. Ale ciężko mi powiedzieć, ja tam nie wiem.